Witajcie moi drodzy, dzisiaj robimy eksperyment w kuchni. Będziecie pierwsi, którzy to zobaczycie. Na stronie amerykańskiej dorwałem bardzo fajniutki przepis rzeczy, którą wręcz uwielbiam. Jest to słodki sos chilli. Papryczki już mam. Wszystkie składniki mam, za wyjątkiem jednego. Według oryginalnego przepisu powinna, powinna być skrobia kukurydziana modyfikowana Clear Jel albo Thermflix. Niestety przeszukałem całe Waterford, przeszukałem internety. Jest to prawie nie do zdobycia w Europie. Więc będę eksperymentował. Kupiłem taką skrobię kukurydzianą. Ona nie jest modyfikowana, więc nie wiem, co z tego wyjdzie. To będzie naprawdę typowy eksperyment. Więc są zainteresowani? Jak tak, to zapraszam do mojej kuchni. Do przygotowania tego sosu potrzebujemy półtorej szklanki wody, czyli około trzysta sześćdziesiąt mililitrów. Pamiętajcie, aby odlać troszkę wody, około pięćdziesiąt mililitrów, po to, żeby rozprowadzić w niej skrobię kukurydzianą. Dodatkowo potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów octu ryżowego. Ocet ryżowy ma mniej procent niż normalny ocet spirytusowy, około pięć procent. Jest on o wiele łagodniejszy i delikatniejszy w smaku. Do tego trzysta gram cukru, trzydzieści gram skrobi kukurydzianej. No i mówię, w tym przypadku najlepsza byłaby Clear Jel albo Thermflix. Prawdopodobnie chodzi o to, żeby po prostu sam sos był przeźroczysty. Nie jestem na sto procent pewien, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dwie łyżeczki soli, siedemdziesiąt gram y, papryczki chilli. Dla tych, którzy nie lubią zbytnio ostrych rzeczy, proponowałbym y, oczyścić je z nasion. Ja będę y, dodawał nasiona z jednej, z reszty oczyszczę. Oraz dwa ząbki czosnku. W przepisie nie było podane, czy te ząbki mają być duże, małe, średnie. Dlatego ja wziąłem takie dwa średnie ząbki czosnku, no i jeden taki cieniutki, malutki. Ząbek, ząbki czosnku ścieram na tarce.
Oczywiście mogą być przepuszczone przez praskę lub też drobno posiekane. Ta metoda jest chyba o wiele, wiele wygodniejsza. Pamiętajcie, gdy będziecie się bawili z papryczkami chilli lub z innymi ostrymi paprykami, zapomnijcie o tym, aby się drapać koło oka, koło nosa, koło ust, bo efekt może być nieprzewidywalny. Tak jak mówiłem, z dwóch papryczek oczyszczę je z nasion, z komór nasiennych, a jedną yy, zostawię razem z nasionami. Papryczkę siekam na taką wielkość, a te, które są z nasionkami, przekrajam na pół i będę tak samo siekał jak te pozostałe. Do kubeczka odlewam trochę wody, a resztę wody wlewam do garka. Włączam ogrzewanie. Dodaję cały cukier oraz całą sól. Gdy tylko to się zagotuje, doleję octu, a następnie tą skrobię i wodę doleję dopiero na sam koniec po gotowaniu czosnku i papryki. Dodaję ocet, a następnie czosnek. Razem gotuję przez około dwie trzy minuty. Oczywiście zmniejszę ogrzewanie i później dodam e, papryczkę chilli. Po tym czasie dodaję papryczkę chilli i całość gotuję na takim właśnie małym płomieniu przez siedem osiem minut. Słuchajcie, nie wiem, może w Stanach Zjednoczonych czas szybciej płynie, albo po prostu mam papryczki mutanty, bo ja już gotuję ją prawie dwanaście minut i ta papryczka jest dalej, dalej bardzo twarda. Więc zobaczymy. Na razie niech się jeszcze chwilkę podgotuje. Teraz dolewam tą wodę, która, którą odstawiłem, do tej skrobi kukurydzianej. Rozprowadzam, tak jak się rozprowadza kisiel.
Ewentualnie budyń, tylko że budyń w mleku. I może na wszelki wypadek, bo nie wiem, jak ta skrobia się zachowa, będę dolewał delikatnie po łyżce. Rozprowadzę. O, ładnie gęstnieje, więc chyba, chyba nie dodam wszystkiego. I tak będę po łyżce dodawał do konkretnej konsystencji. Nie dałem wszystkiego, nie dałem tych trzydziestu gram, zostało prawie połowa z tego, co rozrobiłem, czyli jakieś dwadzieścia takich łyżeczek. Wydaje mi się, że konsystencja jest odpowiednia, bo to i tak, i tak zgęstnieje, gdy ostygnie. Chyba już wiem, dlaczego chodziło o tą modyfikowaną skrobię, bo zobaczcie, że ta jest po prostu o wiele taka mniej przeźroczysta niż w tym oryginalnym sosie sweet chili, jaki się kupuje. Mm. Sweet chili już przestygło. Wyszło mniej więcej tyle oraz tyle w tej miseczce. Wydaje mi się, że jednak powinno być tej skrobi kukurydzianej troszeczkę, troszeczkę więcej, bo wyszło dosyć rzadkie, ale najważniejsze, jak smakuje. Trochę się boję, bo ech, papryczka chili jest po prostu ostra, dlatego się boję, ale próbujemy, trudno. Hmm. Słuchajcie, ja już nie kupuję sweet chili w butelkach, będę sam robił w domu. Jest bardzo ostre, ale spokojnie można zjeść, ale jest po prostu rewelacyjne. Naprawdę jest rewelacyjne. Muszę się nauczyć, że troszeczkę więcej tej skrobi kukurydzianej i będzie wszystko ok. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Naprawdę, naprawdę polecam ten sos sweet chili, bo jest idealny. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego filmiku. Cześć.